Z okazji Dnia Matki w Teatrze Miejskim odbył się wyjątkowy koncert Wędrująca Eurydyka. Wspomnienie o Annie German. Spośród bogatego zbioru twórczości niezapomnianej Anny German wybrane zostały piosenki najbardziej popularne i charakterystyczne dla poszczególnych okresów drogi artystycznej piosenkarki. Nie zabrakło więc takich utworów jak Bal u Posejdona, Zakwitnę różą, Człowieczy los, Jesteś moją miłością czy Tańczące Eurydyki. Anna German wniosła do polskiej piosenki ogromną świeżość i delikatność. Jej utwory przepełnione są ogromną miłością do człowieka, afirmacją życia i spokojem. Teksty niosą olbrzymie wartości, nie tylko literackie. W połączeniu z dźwiękiem tworzą przepiękne obrazy i wizje plastyczne. I te wszystkie dźwiękiem i słowem malowane obrazy mogli usłyszeć wszyscy przybyli do Jaworskiego Ośrodka Kultury. Piosenkarka Agnieszka Babicz, tworząc z ogromną ekspresją nastrój tego koncertu, pozwoliła zapewne na długo pozostawić go w pamięci i sercach odbiorców. Nowe aranżacje, które powstały za sprawą instrumentalistów towarzyszących artystce, nadały utworom Anny German świeżość, pozostawiając jednocześnie autentyczny ich klimat i nastrój. Założeniem artystki nie było wcielenie się w postać Anny German. Agnieszka Babicz to współczesna, wędrująca Eurydyka, kobieta, jakich wiele w otaczającej nas rzeczywistości. Artystce towarzyszyła narrator Beata Olga Kowalska oraz muzycy z zespołu Rama.